Z do W, arcydzieło, SHAZAM E P. Miałem to rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindo. Miałem rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindo. Postawiłem sobie cel niczym piaskową babkę, ale z tą małą różnicą, że za kruszywo mam prawdę. Noc dla P Z, to sukces jest dla mnie. Jestem wyjątkiem wśród reguł i buldożerem dla barier. Łop, łop, Mario Bros, po hajsy skaczę. Stage jumping to dla mnie trampolina do marzeń. Taki ze mnie kurwa kot, że sam nie wiem co patrzę. Żaden zwykły dachowiec, bo wchodzę na chmur drapacze. Jak znajdą przy mnie saszetki, to kurwa nie te z Whiskasem. Ciągle w szczytowej formie, jak raz do roku twój facet. Junia, jak słyszę beat, się odpalam jak racę. Walczę ze słabościami, ty po weekendzie znów z kacem. Mówiłem wam, że rozjebie i w końcu zyskam, nie stracę. Takiej pewności siebie nie dawam Gucci na klacie. Chociaż jeszcze pod ziemię, to z każdym dniem się bogacę, bo zbieram wciąż doświadczenie, jak Batman na tacę. Miałem to rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindo. Miałem rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindo. Wrócę życie jak kartę, mam niezmienny target. Pancze schowane, ale w chuj ostre jak bagnet. Styl sam swój, jak pół Polski nie kradnę. Chcesz to w miejscu stój, biegnę po to co pragnę. Ha, typie nie liczona farta, walczę o swoje jak Sparta. Z matmy słaby, ale ta gra świeczki warta. Rap, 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 od zawsze jak mantra. Licznik zamykam za przyspieszenia, daj mandat, nadal zawiewa oldschoolem, choć to nie antykwariat. Żeby zachować klasę nie jest potrzebny ci garniak. Raczej spokojny gość, a na bitach to wariat. Wróciłem dwa lata temu, tak jak do serii Parma. Zwolak making noise, walcie dalej w nos. Kreślę więcej w godzinę niż oni w przećpaną noc. Dziś już nie czuję presji, a więc dawaj ten prestiż. Chcesz puścić to pannie, to niech usiądzie na ręcznik. Miałem to rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindo. Miałem rzucić jak małpa, zatrzęsę sceną jak King Kong dekadę. Szedłem po schodach, teraz już tylko windą. Rośnie mi forma jak broda, zawsze tak być powinno, bowiem mój każdy kawałek to arcydzieło jak Lindor.